Wypłynęła światłem z rannej tęczy, mgłą jak lekką szatą owinięta, córa ziemi, bez zmazy poczęta. Przez nią ziemia, przed nią ziemia rozmodlona klęczy, ku niej sierot bezdomnych rączęta świecą w rannej modlitwie i tęczy. Wypłynęła lekką mgłą owiana, Niepokalana. Fragment wiersza Władysława Rokana, Niepokalana. Siostry i bracia w Chrystusie Panu. Adwent to czas czuwania, oczekiwania, tęsknoty. To czas, kiedy uczymy się rozpoznawać obecność Pana Boga w naszym codziennym życiu. I właśnie w tym czasie adwentowego oczekiwania Kościół daje nam uroczystość niepokalanego poczęcia Najświętszej Marii Panny. To święto można porównać do promienia światła w grudniowym mroku. W świecie zranionym grzechem, wśród serc tak często zniechęconych, pełnych niepokoju, Pan Bóg ukazuje nam Maryję, całą piękną, całą świętą, całą czystą. Ona jest pierwszym znakiem nowego początku. W niej rozpoczyna się niejako odnowienie człowieka, nowa historia, historia zbawienia. Część ludzi myli znaczenie dzisiejszej uroczystości, myśląc, że chodzi o dziewicze poczęcie Jezusa. Tymczasem niepokalane poczęcie oznacza coś innego. Oznacza to, że Maryja została poczęta w łonie swej matki bez grzechu pierworodnego. Od pierwszej chwili swego istnienia była pełna łaski, nie było w niej nawet cienia egoizmu, pychy, zazdrości, buntu wobec Pana Boga. Jej serce zostało stworzone jako całkowicie przejrzyste, jak czyste źródło, w którym odbija się niebo. Dlaczego tak się stało? Bo Pan Bóg, który wiedział, że Maryja stanie się jego matką i matką jego Syna, chciał, by była święta, by była nieskalana, by była przygotowana na przyjęcie Zbawiciela. I niepokalane poczęcie zostało jej dane ze względu na Syna, na Chrystusa, na Mesjasza, przez Jego uprzednie zasługi, które miał uczynić, kiedy przyjdzie na świat. Już zanim świat powstał, Pan Bóg miał ją w swoim planie miłości.
Kościół od początku wyznawał tę prawdę, modlił się do Maryi jako całej pięknej, a ogłosił uroczyście dogmatem o niepokalanym poczęciu w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku. Może ktoś zapytać, a co ma to wspólnego z nami? Przecież nie jesteśmy niepokalanie poczęci, jesteśmy grzesznymi ludźmi. To prawda, ale Maryja została nam dana po to, aby nas podnosić, po to, by ukazywać nam kierunek, kim człowiek może być, że może być święty, jeżeli pozwoli działać Panu Bogu sobie w swoim życiu. Życie Maryi nie jest dalekie, nie jest zimnym, odległym ideałem. Popatrzmy na jej życie. Młodziutka dziewczyna z Nazaretu, żyjąca w prostocie, biedna, a jednak otwarta na Pana Boga. W chwili zwiastowania mogła przestraszyć się, mogła powiedzieć nie, nie chcę tego słuchać. Ale wypowiedziała słowo, które zmieniło świat. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. To jest właśnie czystość serca i ufność większa niż lęk. Maryja nie rozumiała wszystkiego, ale we wszystkim wierzyła i w tym tkwi tajemnica jej piękna. Jej życie nie było pozbawione trudów. Wystarczy wspomnieć te momenty ucieczki do Egiptu, codziennego trudu prowadzenia w tamtych czasach domu, wychowywania syna, jego odejścia z domu z Nazaretu, aż do troski matki, która musiała stanąć pod krzyżem swego syna. W tych doświadczeniach Maryja pozostawała wierna Panu Bogu, w milczeniu, w modlitwie, w cierpliwości i zapewne w prostych czynach życia codziennego. We wszystkich słuchała Pana, we wszystkim słuchała Pana Boga. W swoim sercu, mówi Pismo, że rozważała różne wydarzenia, te sprawy w swoim sercu. Przyjmowała Jego słowa. Jest ze swoim Synem w Jego drodze. To przykład wiary zanurzonej w codzienność, nieoderwanej od realiów życia.
Kościół uczy nas, że wszyscy rodzimy się z raną grzechu pierworodnego, po buncie, po grzechu pierwszych rodziców. I to nie jest tylko jakaś teologiczna teoria. Wystarczy spojrzeć na świat. Ile wojen, ile nienawiści, ile kłamstwa, ile podziałów. Człowiek rani człowieka, jest mu wilkiem. Rodziny się rozpadają. Prawda przestaje być wartością. Każdy ma swoją prawdę. To owoc grzechu, egoizmu i pychy, które mówią: nie potrzebuję Pana Boga. Grzech sprawia, że serce staje się twarde, że nie potrafimy kochać tak, jak kochać powinniśmy, czy nawet często chcielibyśmy, że nie potrafimy przebaczać, nie potrafimy być cierpliwi, nie potrafimy trwać w modlitwie. Święty Paweł mówił o tym stanie po grzechu pierwszych rodziców bardzo szczerze. Nie czynię dobra, którego chcę, ale czynię zło, którego nie chcę. Czyż nie jest często podobnie w naszym życiu? Maryja nie znała tego wewnętrznego rozdarcia. Jej serce zawsze było skierowane ku Panu Bogu. I właśnie dlatego jest dla nas poniekąd lustrem, w którym możemy zobaczyć, jak piękne jest życie bez grzechu. Anioł powiedział do niej w chwili zwiastowania: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą. Nie powiedział: Maryjo, otrzymasz łaskę, lecz jesteś pełna łaski. To znaczy całkowicie napełniona obecnością Pana Boga. Tam, gdzie Pan Bóg mieszka w sercu, nie ma miejsca na zło. I tu jest przesłanie tego święta skierowane do nas. Pan Bóg również pragnie napełnić nasze serca swoją łaską. Pragnie zamieszkać w naszych sercach. Każda spowiedź, każda przyjęta komunia święta, każdy akt przebaczenia drugiemu to kropla łaski, która oczyszcza nas, która przemienia nasze serca. Nie będziemy niepokalani jak Maryja, ale przez wiarę, przez nawrócenie nasze serce może stawać się bardziej czyste, bardziej domem Pana Boga. Maryja jest tą, która pomaga nam w naszej drodze wybierać dobro. Jest jak dobra mama, która mówi: nie idź tędy, Nie krzywdź siebie, zaufaj Panu Bogu. Ona wychowuje nas cicho, cierpliwie, z miłością. Możemy od niej uczyć się modlitwy, zwłaszcza tej cichej, wytrwałej. Możemy uczyć się pokory, służby w drobnych gestach, cierpliwości wobec naszych bliskich, milczenia tam, gdzie słowa mogłyby zranić. Maryja uczy nas zauważania potrzeb innych, gotowości pomocy wtedy, kiedy sama pospieszyła do Elżbiety. Dzisiejsze święto jest, drodzy, zaproszeniem, byśmy i my powiedzieli Panu Bogu swoje tak. Tak w codzienności, tak wobec Jego woli, nawet wtedy, jeżeli nie rozumiemy jej, tak wobec życia, którego, które jest Jego darem. Ta codzienność może być przecież miejscem uświęcenia w pracy, w domu, w cierpieniu, znużeniu. Tam, gdzie jesteśmy, w tym, co przeżywamy, Pan Bóg chce być z nami, chce być w nas. Maryja pokazuje, że świętość nie zaczyna się w wielkich wydarzeniach, ale w małych, powtarzalnych czynach miłości. Niech nasze serca staną się choć trochę podobne do serca Maryi, czystego, posłusznego, pokornego. Bo tylko w takim sercu Pan Bóg może się narodzić. Zakończmy modlitwą. Niepokalana Matko, Ty jesteś najczystszym lustrem Bożej miłości, gwiazdą prowadzącą nas do Jezusa. Naucz nas ufać tak jak Ty, kochać jak Ty i służyć jak Ty. Maryjo, otocz opieką nasze rodziny, chroń nasze dzieci przed złem, pociesz smutnych, umocnij wątpiących, prowadź grzeszników do nawrócenia, a nas wszystkich naucz, jak każdego dnia mówić: niech mi się stanie według Twego słowa.